Jolanta Czesuch. Stary autobus.
Przypomniało mi się, że obok górki przez jakiś czas stał stary autobus. Nie wiem, skąd on był, w każdym bądź razie doskonale pamiętam ten autobus i zabawy, jakie tam były. Pamiętam, że można było tą gałką, tą wajchą od zmiany biegów można było poruszać i do tej pory nawet pamiętam zapach siedzeń, które były porozrywane, wychodziła z nich gąbka i zawsze pamiętam, kłóciliśmy się, kto będzie kierowcą, bo kierowca mógł wybierać trasę podróży. Mogliśmy jechać na przykład do Warszawy, albo nad morze, albo do takich miejsc, które najbardziej lubiliśmy. No i kierowca mógł kierować i jeszcze zmieniać biegi. Natomiast cała reszta wtedy musiała siedzieć z tyłu na tych porozrywanych siedzeniach. No i to się tak nie bardzo podobało. Pamiętam zwykłe guzy. To było tak, że siadało się koło pani i pani przykładała zimny nóż do czoła i tak się siedziało trochę. Skaleczenia wszystkie. No to było przemywanie. Obok pani kierowniczki był gabinet pielęgniarski. Zdarzało się chyba właśnie, że była pani pielęgniarka, nie wiem czy codziennie, czy w jakieś wybrane dni, a w pozostałe dni to opatrywała rany pani kierowniczka nasza, pani Maria. Pamiętam właśnie wodę utlenioną, pieniącą się na ranie, potem zawinięcie bandażem i to było wszystko. Ale pamiętam też, że jednego roku zdarzyło się u nas w przedszkolu zachorowanie na żółtaczkę. Przyszliśmy do przedszkola, to dzieci powiedziały, już nie wiem skąd się dowiedziały, w każdym bądź razie od razu była taka afera i wszyscy do siebie mówili, że tam jeden chłopiec zachorował na żółtaczkę i że będzie szczepionka. Właśnie wszystkie dzieci z tej najstarszej grupy musiały być zaszczepione przeciwko żółtaczce. I pamiętam sytuację, kiedy siedzieliśmy przy stolikach, każdy siedział i czekał na swoją kolej, co <laughs> było dla nas straszne, no bo całe to napięcie i oczekiwanie na ten zastrzyk, który no, nikomu nie kojarzył się jakoś przyjemnie, to tworzyło taką atmosferę napięcia. Pamiętam, że wszyscy po kolei wołani byli do gabinetu, do pani pielęgniarki, wracali, a jedna koleżanka była tak przerażona, uchwyciła rękami stolik i nie dała się odsunąć z krzesełkiem.
I pamiętam, że pani próbowała odciągnąć ją z krzesełkiem od tego stolika, a ona, trzymając mocnym uchwytem z tym stolikiem, została wyciągnięta z sali. No, bardzo była przerażona i w końcu została zaszczepiona przeciwko tej żółtaczce, ale zrobiło to na nas wszystkich takie ogromne wrażenie, że ona aż tak się bała, że przecież to było nic takiego, a ona tak się bała, że nie dała się zaszczepić. Pamiętam to z dzieciństwa, że mówiło się, że w Milusinie mieszkał dziadek. Ale wiem, że jak byłam w przedszkolu, to zawsze kojarzyło mi się, że to mieszkał jakiś mój dziadek. Nie wiedziałam, kto to jest, ale dziadek tam mieszkał wcześniej.